Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open.
Cześć kochani, witam Was serdecznie. Mam nadzieję, że klaps numer cztery i rozpoczniemy e, ten kolejny vlog, którego dawno już nie było. E, mówię klaps numer cztery, bo a to mi telefon spada, a to jakieś głupoty zaczynam gadać. Słuchajcie, mamy niedzielę, jest siódma trzydzieści rano. E, jadę do, do lodziarni, muszę umyć maszynę do lodów, znaczy muszę, nie muszę, chcę umyć maszynę do lodów. Mm. Dzisiaj mam troszkę więcej, że tak powiem, czasu z rana, więc trzeba pojechać. I co? I, i zaraz jeszcze, jak się zatrzymam na parkingu, to Wam coś opowiem, bo trafiłam na niezłe oszustwo, którego byłam w szoku po prostu. Na początku się nie zorientowałam, chociaż było to dla mnie troszeczkę podejrzane, ale później doszłam do tego, że jest to jednak oszustwo. Jak bardzo ważne jest czytanie wszelkich dokumentów, jakie do nas przychodzą, umów, tym bardziej jeżeli są to umowy zagraniczne, ale o tym zaraz. Kurde, znowu nie mam miejsca parkingowego. Ja sobie chyba pod moją lodziarnią miejsce wykupię na stałe. To jest tak ciężko zaparkować. No nie ma, nie ma. Widzę, tu pan też jeździ i szuka. Oj, no, no i co? I a nie mam jakieś tu miejsca. Może nie jakoś blisko, ale nie jest źle. Dobra, tu się zmieścimy. I że taka pogoda, zaparkowałam, więc chwilkę pogadamy, że taka pogoda mm, wczoraj była, to powiem Wam, e, wieczorem odpaliliśmy naszą wannę z jacuzzi, e, dlatego że nasze jacuzzi zewnętrzne e, jest nadal, znaczy jest nadal, jest po prostu uszkodzone. Zewnętrzna podwo- powłoka gdzieś nam pękła i schodzi powietrze. Da się z niego korzystać, ale co chwilę trzeba dopompowywać, co jest dla mnie bezsensowne.
Mm, mąż czytał, że mm, na tej stronie, bo on to kupował na Amazonie, że e, oni dosyć sprytnie tą reklamację uznają. No on napisał najpierw do sklepu, później na support. No i niestety na razie utknęło to w niemej ciszy. Nie odzywa się firma, mm, nic w tym temacie, więc e, nie wiem, jak to jest. Trzeba by było jeszcze raz, może ja tam zajrzę i popatrzę, co tam jest, jak to z tymi reklamacjami, bo w komentarzach jest, że faktycznie jeżeli się zdarzają reklamacje, to są od ręki, że zaraz wysyłają. Tutaj raz poprosili o filmik, mm, mąż im wysłał filmik, jak to wygląda, no i cisza od tamtej pory. Nie ma żadnego odzewu, ani że nie uznają tego, ani że uznają, ani czy naprawią, ani że, no wiecie, nic, po prostu totalna cisza. Także no, czekamy tutaj na rozpatrzenie reklamacji, no i jakby się teraz z zewnątrz, z zewnętrznego jacuzzi po prostu u nas nie korzysta. Jeżeli chodzi o te oszustwo, o którym Wam mówiłam, słuchajcie, przedwczoraj, wczoraj, wczoraj rano wstałam, zobaczyłam na mailu zapytanie od marki Oceans Apart, że wchodzą z nową linią, że coś tam, wiecie, oni co chwilę produkują coś nowego, co chwilę wypuszczają coś nowego, więc nie było to dla mnie dziwne, że wchodzą z nową linią i szukają ponownie, jak to było napisane, influencerów, a widzą, że ja korzystam z ich produktów, że jestem w ich bazie. No i to mi dało do myślenia, bo mówię faktycznie, no przecież dosyć długo współpracowałam z marką Oceans Apart. Widzę, że już teraz nie wysyłają za bardzo, że ucichli na Instagramie czy na YouTubie. Mm, nikt nie dostaje tej odzieży i mówię, i dlatego uwierzyłam, że ponownie wchodzą na rynek, ponownie stawiają na influencerów, chociaż te, tą odzież można kupić e, już w dużo fajniejszych cenach mm, gdzieś tam w sklepach, na przykład w T K Maxxie. Powiem Wam, w T K Maxxie jest bardzo dużo rzeczy e, z Oceans Apart. U nas leginsy, em, bluzki te takie do biegania z długim rękawem, bluzy, no wszystko można już dorwać. Dresów jeszcze nie widziałam, spodni dresowych, ale leginsy, topy, e, koszulki, e, wszystko można dorwać w T K Maxxie. Leginsy są po sto trzydzieści cztery złote, więc już nie bardzo się opłaca nawet gdzieś tam po Vinted tego szukać. Mm, topy są różnie w granicach osiemdziesięciu złotych. Mm, i co tam jeszcze? Bluzy ostatnio widziałam po sto dziewiętnaście złotych, więc już naprawdę dosyć fajnie cenowo to wygląda, bo na samej stronie, jak ktoś nie miał takich, wiecie, porządnych influencer kodów, to niestety, y, było dosyć drogo. E, I mi się to nie podobało w tamtych współpracach z Oceans Apart, o co ja i pewnie dlatego ze mną też, e, nie przedłużyli później Bo ja się strasznie upominałam o to, żeby kod był indywidualny. Cały czas o to walczyłam, żeby nie było, że ja mam dwadzieścia procent rabatu dla Was, a identyczny kod jest na stronie, bo ciężko jest wtedy polecić produkt, zachęcić, jeżeli to jest oferta dostępna, czy ja to zareklamuję, czy nie. E, tym bardziej, że no niektóre osoby miały jakieś tam specjalne rabaty i ja cały czas wojowałam o to i, i pewnie przez to e, się ta współpraca też zakończyła, bo e, no ja po prostu chciałam mieć coś innego. No, ciężko było to tak polecać, że tak powiem, pomimo że produkt się bronił, bo wiecie, że ja tą odzież noszę do dzisiaj. Leginsy mam niezajechane, nadal w nich chodzę, to już jest cztery lata, jak ja z tą marką miałam coś wspólnego, trzy lata, cztery. Także jest ok, ale to nie o tym, o tym oszustwie właśnie, jeżeli chodzi o tą markę. Bo zrobiło się tak, że napisali właśnie do mnie, że chcieliby odnowić współpracę, no i jakie są moje stawki. Wypisałam im widełki, jeżeli chodzi o stawki, no bo oczywiście ja wcześniej miałam współpracę barterową, więc nie współpracowałam za kasę. I z tego co wiem, nikt na takich kanałach poniżej stu tysięcy subskrypcji nie dostawał kasy za e, współpracę z OceansApart, dostawał tylko stroje. Więc ym, wiedziałam, jak to mniej więcej na rynku wygląda i słuchajcie, była taka sytuacja, że oni do mnie właśnie z zapytaniem, jakie są moje stawki. E, I że będę otrzymywała co miesiąc dziesięć produktów, więc tu by się mniej więcej zgadzało, bo to podobnie było. Ja tam wcześniej miałam kwotę mniej więcej dziesięciu produktów do wydania na stronie, jak składałam zamówienia, a teraz obojętnie jakie dziesięć produktów, ale mm, no i jaka stawka? Napisałam im, jakie są moje widełki. Mówię, w zależności od tego, czy ma być to film stricte pod OceansApart, czy ma być to jakiś urywek w filmie. Wiadomo, wtedy ja mam mniej tej pracy, więc ta stawka jest po prostu niższa. No i oni mi odpisali, że w takim razie oni się godzą, bo się mieszczę w ich widełkach i mi zaproponowali za post na Instagramie moją najwyższą stawkę, taką, gdzie ja to brałam za film pełnometrażowy i trzy mm, posty albo tam post i reels gdzieś tam na Instagramie, nie? I to mnie tak zdziwiło, że oni tylko za sam post chcą tak wysoką stawkę zapłacić. No ja nie mam jakiegoś dużego konta, tym bardziej na Instagramie. Tam to w ogóle dla mnie jest, jest, bo jest ten Instagram, rzadko z niego korzystam. No i słuchajcie, to mnie po pierwsze zdziwiło i oni mi napisali, żebym, mm, wysłali mi umowę, żebym dobrze przeczytała umowę, ją podpisała, odesłała i oni mi wtedy um, napiszą, Dadzą mi jakiś tam link, z których złożę sobie zamówienie na rzeczy. No i ja zaczęłam, oczywiście wszystko było po angielsku. Wcześniej jak było, jak miałam współpracę z OceansApart, miałam polską przedstawicielkę. Jedną, drugą, trzecią, to byli opiekunowie, wszyscy pisali do mnie po polsku. Mail się jakby zgadzał, bo był, wiecie, bez jakiś tam Yahoo jeden dwa trzy Z coś tam, tylko był OceansApart Official e, Collabort e, małpa gmail kropka com. E, I ja się nie zorientowałam, że z tego Gmaila faktycznie mogą iść, e, e, że tak powiem, fałszywe. Przejrzałam, mm, bo te wszystkie maile, które wcześniej też dostawałam przy współpracy, to tam było, że collaboration. No ale tutaj akurat e, też tak samo zatytułowali, więc musieli wykraść po prostu dane e, osobowe, maile, skrzynkę mailową i, i tym sposobem zaczęli do influencerów pisać. Więc mam nadzieję, że żadna z dziewczyn, która współpracowała z OceansApart, nie natnie się na to, bo słuchajcie, zaczęłam czytać umowę i w umowie był taki zapis, że ja nie muszę im dawać filmu do autoryzacji, ja nie muszę, nie mam sztywnych ram, jeżeli chodzi o terminy, obym opublikowała to raz w miesiącu, znaczy obym opublikowała, bo tam chodziło o dziesięć postów w miesiącu. E, przegadany vlog, ale tu chodzi o to oszustwo. E, no i później było coś takiego, że ponoszę jedyną opłatę, wiecie, jak się tłumaczy na translatorze, to czasami ten translator tak dziwnie przetłumaczy, nie? Więc ja to po prostu na różnych, na różne tłumacze powrzucałam. No i wszędzie mi wychodziło to samo, był taki jeden zapis, że muszę ponieść tylko jednorazowy koszt pierwszej wysyłki, a następne będą gratisowe. Mało tego, oni się zgodzili na tą najwyższą stawkę i od razu mi chcieli zapłacić za dziesięć miesięcy z góry przed publikacją pierwszego filmu, zanim wyślą mi paczkę z ciuchami. I tu już wiedziałam, że jest jakaś ściema, bo żadna firma nie płaci przed publikacją, żadna firma nie płaci za dziesięć miesięcy z góry. No i rzekomo po sześciu miesiącach będą sprawdzać Instagram, sprawdzać te posty, czy one się pojawiły, że mogę w każdej chwili zerwać umowę. Takie, wiecie, warunki były tak dla mnie korzystne, że po prostu to było aż dziwne, bo ja tam mogłam wszystko, oni nie mogli nic. A płacili naprawdę wysoką stawkę i to tylko za posty na Instagramie, bo ja tam absolutnie nie miałam filmu na YouTubie nagrywać, tylko miałam dać dziesięć postów na Instagramie. No i zaczęłam czytać, później się okazało, że jeżeli podpiszę umowę, to mm, muszę im wpłacić sto pięć euro, czyli czterysta pięćdziesiąt złotych na wskazane konto i to jest na poczet jakby wysłania pierwszej paczki. Żadna nigdy marka nie obciąża kosztami wysyłki influencerów. Żadna. A, i to mi już dało do myślenia i już wiedziałam, że to jest oszustwo. Więc napisałam do nich później, że nie zgadza mi się ten punkt, jest on dla mnie dziwny. Mówię, czy ja dobrze rozumiem, że ja mam ponieść koszty przesyłki, że wy mi zapłacicie z góry ponad dwadzieścia tysięcy, a ja mam zapłacić czterysta pięćdziesiąt złotych za pierwszą przesyłkę?
Czemu sobie tej kwoty po prostu nie odejmiecie od tej kwoty, którą chcecie mi zapłacić? I cisza nastała. Więc napisałam do nich, że sprawę zgłosiłam i do OceansApart, i na, zgłoszę ją również na policję, bo jest to po prostu oszustwo. E, markę też, że powiadomię i, i na tym kończymy i, i niech więcej do mnie nie piszą. E, także dziewczyny gorąco, które nagrywacie na mm, YouTubie, gorąco Was przestrzegam, jeżeli odezwie się do Was ktoś z OceansApart i nie będzie to przede wszystkim po polsku, bo ta marka odzywa się po polsku, a chyba już ucichło o, o nich trochę na Instagramie. No i przede wszystkim, jeżeli chodzi o wpłaty, nigdy przenigdy w życiu nie dajcie się naciągać na takie rzeczy, ale zobaczcie, do czego dochodzi już w tych czasach. Jak już, ja już nie mówię o tym, że ktoś się głosami podszywa, tak? Ale właśnie to godzenie się na te wszystkie ciasteczka, które są, na te e, zasubskrybuj, to dostaniesz dziesięć procent rabatu, na te wykradanie później tych skrzynek mailowych, do czego to wszystko prowadzi, że jak łatwo, jak ktoś myśli, że jakby ktoś z początkujących osób na YouTubie dostał taki, nie miałby jeszcze żadnych współprac, nie miałby doświadczenia, nie miałby się kogo zapytać, bo nie zawsze jest tak, że napisze się do jakiegoś youtubera, influencera, do kogoś z social media i ten ktoś odpisze z dobrą radą. No często tak jest, że pisze się do większych kont i ja tak nie miałam. Ja akurat napisałam kiedyś do Karolinki Myśliwiec jakieś zapytanie i Karolina mi odpisała, ale były takie konta, do których napisałam i nie wiem, czy oni w ogóle odczytują skrzynki mailowe. Być może mają za dużo tych maili. Za to do mnie zawsze jak ktoś z dziewczyn pisze, czy są to początkujące konta, czy są to konta, które są na moim poziomie, na wyższym poziomie, na niższym poziomie i mają jakieś zapytanie, jak sobie poradziłam z tym czy z tamtym, albo czy to nie jest podejrzane, bo dostała taką i taką ofertę, czy ja też dostałam, no to wtedy ja też odpisuję i mówię właśnie, że to tak nie wygląda, że ja ogólnie, jeżeli dostaję takie, ja zawsze odpowiadam. Staram się zawsze wspierać takie osoby, informować. Także i tym razem, dlatego mówię oficjalnie tak tutaj, próbuję przestrzec, że można się nadziać. I w szczególności dla tych osób, które pozakładały konta, bo jest tutaj parę osób, co do mnie pisało, jak to zrobić, jak tamto zrobić, w jaka forma to jest rozliczenia później i tak dalej, czy trzeba zakładać działalność. Więc ja na takie rzeczy zawsze odpowiadam, na tyle, na ile moja wiedza pozwala na to, bo wiadomo, że ja nie siedzę i nie czytam na okrągło regulaminów, ale gdzieś tam staram się być z tymi punktami prawnymi na bieżąco, bo łatwo jest wtopić na YouTubie, powiem Wam, przepisy się tak zmieniają, że Łatwo jest wtopić, nasłać sobie jakąś, nie wiem, kontrolę czy coś. Ale w każdym razie, mówię, zawsze odpowiadam, zawsze staram się pomóc. E, nigdy chyba nikogo nie zostawiłam na lodzie. E, tak mi się wydaje, że zawsze odpisałam na jakieś takie pytanie. Na komentarze mogę nie odpowiadać w ostatnim czasie, ale jeżeli chodzi o taką pomoc pod tym kątem, to zawsze odpowiadam, więc tym bardziej do tych osób właśnie młodych, nowych, może nie tyle młodych, co nowych kieruję właśnie też ten film, że mm, pięć razy sprawdźcie, nigdy w życiu nie gódźcie się na takie współpracę, że gdzieś macie za coś zapłacić, za jakąś przesyłkę i to nie jest mała kwota, bo to jest po prostu naciąganie, to jest oszustwo. Um, takie marki po prostu tak nie robią, bo skoro dają ci produkty i jeszcze chcą ci za to zapłacić, to na pewno nie będą żądali, żebyś opłaciła kosztów wysyłki. To to już w ogóle jest jakaś parodia. Ale na pewno bardzo dużo osób się na to nadziało. Jestem tego w stu procentach przekonana, że wiele osób poniosło ten koszt. Jeżeli zobaczyło, że marka chce zapłacić za dziesięć miesięcy z góry i praktycznie nie ma żadnych wymagań. To jak ktoś, wiecie, nie siedzi w tym trochę, to połknie coś takiego. Bo haczyk naprawdę bardzo korzystne warunki. Także taka przestroga, na takich oszustów możemy trafić wszędzie. To już nie są teraz tak popularne jak telefon, że, że nie wiem, babciu, ciociu, wujku, czy kochana, potrzebuję twojej pomocy, bo miałam wypadek, bo coś tam przeszli mi pieniądze. To już nie chodzi o takie naciąganie, to jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie teraz. Level jest niesamowity, jeżeli chodzi o próby wyłudzenia pieniędzy, ale tym powiem szczerze, że mnie zaskoczyli. Na początku łyknęłam haczyk, ale ja zawsze bardzo dokładnie czytam umowę i jak mi jakiś punkt nie pasuje, zawsze się pytam. Nigdy w życiu nie, nie daję sobie na zasadzie, a dobra, jakoś tam będzie, nie? A jakoś to później prześlizgnę, a najwyżej coś tam później się jakoś z tego wymigam. Nie, nie, nie. Ja zawsze bardzo konkretnie takie rzeczy analizuję i, i też Was gorąco zachęcam do przeczytania zawsze każdej umowy i do nienabierania się, do takiego, wiecie, podchodzenia do spraw na spokojnie, bo no, no różnie to bywa w życiu, tak? A można stracić bardzo dużo. No w tym przypadku byłaby to strata czterysta pięćdziesiąt złotych. Mm, ale nie wiadomo, czy by później w jakiś sposób, tak jak są bardzo często oszustwa na O L X-ie, czy by później w jakiś sposób nie pobierali oni tych pieniędzy z konta, jakich oni by później danych oczekiwali, bo tutaj ode mnie na przykład na pro-, poprosili na początku tylko o adres do wysyłki, do umowy, do spisania i oni wysłali tą umowę. Naprawdę to było mail na maila, to była błyskawiczna odpowiedź, co się w OceansApart też aż tak mocno nie zdarzało, bo oni odpisywali raczej tego samego dnia, ale nie na zasadzie, że ja piszę o szóstej trzydzieści rano, a oni mi odpisują o szóstej czterdzieści pięć. No to tak już, to, to się rzadko zdarza, to nawet polskie firmy tak nie odpisują, bo to z reguły jest, wiecie, każdy pracuje od ósmej, zanim wstanie, siądzie do tego komputera, odpowie na jakieś tam maile w kolejności, to trochę mija. Także tak.
No i co? Taki przegadany będzie, szesnaście minut rozgadałam się, w sumie inny miał być content tego filmu, ale tak mi zirytowało to, do jakiego stopnia dochodzi już ta fala oszustw, że to już nie jest tylko wyłudzanie pieniędzy, wiecie, dla nas może utrata czterysta pięćdziesiąt złotych, oczywiście to są ogromne pieniądze, ale chodzi mi o proporcjonalność, że dla nas to jest czterysta pięćdziesiąt złotych, ale dla tej osoby, która takie maile wyciąga, zebrać od kilkuset osób te czterysta pięćdziesiąt złotych to jest ogromna kwota. O tą skalę porównawczą mi chodzi, nie o to, że czterysta pięćdziesiąt złotych to jest niewiele, bo to są duże pieniądze, ale i, i trzeba na nie ciężko popracować, żeby je zarobić, tylko o to chodzi, że my tracimy tak jakby tylko czterysta pięćdziesiąt złotych, ale znowu ta druga osoba zyskuje ogromne pieniądze, bo ona idzie na ilość. I niech ta każda, wiecie, jak ktoś usłyszy, że może dostać dwadzieścia tysięcy, a musi tylko czterysta pięćdziesiąt zapłacić, myślę, że nie jedna osoba się natnie na coś takiego. Kwestia jeszcze, o, o, jakie tam kto sobie jakieś tam, wiecie, stawki ustala, czy coś tam wypisuje, nie? Ja mówię, ja byłam zszokowana po prostu tym, w jaki sposób dochodzi do tych oszustw i wcale się nie dziwię, że ludzie tracą te pieniądze, że nabierają się, bo coraz bardziej podstępne są takie osoby. Dobra, kochani, chyba będę kończyć. Taka krótka pogadanka o oszustwie, o tym, jak dałam się nabrać. Znaczy, w sumie dałam się, byłam czujna, dzięki Bogu, nie straciłam nic. Ktoś na pewno nie zarobił na mnie, a ja oczywiście mm, tą całą korespondencję prześlę do marki OceansApart. Niech to zgłoszą sobie, niech zrobią sobie z tym, co chcą. Niektóre firmy zgłaszają takie rzeczy na policję, niektóre nie robią sobie z tego nic. Ja na pewno taką próbę wyłudzenia oszustwa po prostu zgłoszę. Na policję z tym nie będę leciała, bo policja sobie nic z tym nie zrobi. Oleją to obstawiam, więc chyba że się pojawi jakieś grupowe, wiecie, zawiadomienie z policji i tak dalej. Jak gdzieś tam wyczytam, to oczywiście też powiem, też pokażę, że takiego maila dostałam, ale tak na policję z tym lecieć nie będę, bo wiem, że sobie tym głowy nie będą zawracać. Ale do marki na pewno wyślę, bo kiedyś dostałam tak samo takiego maila od marki niby Levi's. Eee, I wysłałam do nich i oni mi podziękowali, że oni faktycznie nie współpracują, że dziękują za czujność, że dziękują, że się nie dałam nabrać, że później nie miałam pretensji do marki, bo oni z tym nie mieli nic wspólnego i że to już jest któryś mail, który dostali, więc sprawę zgłaszają na policję. I, i wiem, że tam coś tam poszło, bo ja kiedyś miałam później jakieś zapytanie jeszcze, ale to wiecie, no jedna marka zgłosi, druga nie zgłosi. Kwestia, jak dużo osób wtopi te pieniądze, bo tak naprawdę jak ktoś nie wtopi, to raczej sobie tą głowy nie będzie zawracał, a jak ktoś wtopi, to dopiero będzie pisał później do marki gdzieś maile. Będzie szukał innego kontaktu, bo ten pewnie ucichnie z czasem, wyłudzą pieniądze i zmienią, zmienią adres mailowy.
Mm, i tyle, bo tam nie ma żadnych danych. Mówię, a ja wiem, że marka OceansApart jednak dane daje, inaczej umowy wyglądają. Także czujność trzeba zachować wszędzie, nie tylko w internecie, ale również e, taki spokój trzeba zachować nawet odbierając telefon, bo oszuści są po prostu wszędzie. Mamy ich wszędzie i są naprawdę coraz bardziej sprytni, coraz do gorszych rzeczy się e, posuwają. Także tyle na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Mam nadzieję, że coś mi się uda nagrać, chociaż ostatnio coraz częściej myślę o tym, żeby zamknąć kanał, bo nie mam czasu nagrywać, a jednak z tego tytułu, wiecie, to jest moja działalność gospodarcza, więc ZUS muszę opłacać. Kanał nie jest tak duży, żeby sam na siebie zarabiał, żebym ja miesiąc nie nagrywała i żeby on zarobił. Od tego właśnie mam współpracę, które po prostu przyjmowałam, żeby kanał podtrzymać, żeby zarobić na zasadzie na ZUS, żeby zapłacić ten ZUS. Więc dlatego w zeszłym miesiącu parę filmów ze współpracą się pojawiło, bo po prostu były to współprace płatne. Fakt faktem to nie jest tak, że wiecie, ja, to są akurat rzeczy, które wy już widzieliście nieraz, bo ja to polecam nie dlatego, że mi płacą, tylko dlatego, że po prostu korzystam z tych wszystkich rzeczy. Mm. No i co? I tyle. I będę kończyć, nie? Więc mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze. E, może prędzej, prędzej w jakimś przeglądzie niż we vlogu, bo no, na vlogi nie mam na razie czasu. Mam mnóstwo rzeczy do zrobienia. Mam niesamowity bałagan w domu. Ostatnio mój mąż e, okna pomył, e, wziął się za sprzątanie kuchni, ale to jest, wiecie co, jak wsadzenie kija w mrowisko. Umył okno w kuchni, umył okno w salonie, puścił robota. E, no i tak, czego się, wiecie, człowiek nie czepi, to zaraz gdzieś tam mm, to wszystko, no brak jest czasu, on też pracuje. Mnie znowu nie ma całymi dniami w domu. Wracam, wyjeżdżam z samego rana, wracam wieczorem, praktycznie w nocy i tak jest codziennie. Więc no dom po prostu zarasta, że tak powiem, trochę brudem. Jak się wezmę za to sprzątanie, to końca nie będzie widać. E, mam nadzieję, że to jakoś, wiecie, po troszku, po troszku i ogarnę. Dlatego teraz już kończę, polecę, ósma godzina dochodzi, a ja muszę w lodziarni maszynę umyć. Także miłego dzionka Wam życzę. Trzymajcie się cieplutko. Mam nadzieję, że do zobaczenia, e, że uda mi się odezwać od czasu do czasu, coś dla Was nagrać, ale raczej to będą przeglądy niż vlogi, bo już jesień wchodzi, wiecie, w wielu sklepach jest fajna jesień. Ja zrobiłam też zakupy, mam fajne zakupy e, zrobione na jesień, ale stwierdziłam, trochę w Pepco kupiłam, trochę w Kiku kupiłam, czekam jeszcze, niech troszkę rzeczy się jeszcze pojawi, podkupię i dopiero Wam nagram jakiś haul. Na pewno już denko mam ogromne, ale to nie jest film, dla którego warto poświęcić tak dużo czasu, bo on się kiepsko ogląda po prostu, te denko, ale z drugiej strony szkoda jest mi wyrzucić tych produktów i Wam o nich nie opowiedzieć, bo jest tam dużo bardzo fajnych nowości, które mi się sprawdziły, no i takie, które kosztowały i nie są warte nawet połowy tej ceny. Także mam nadzieję, że z takim denkiem też się na dniach zbiorę, siądę i nagram. E, zobaczymy. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia, buziaczki, miłego dzionka. Pa!